Nieubłaganie zbliża się lato. 2020 rok to bardzo ciekawy okres, ponieważ mamy koronawirusa, no ale lato na pewno przyjdzie, więc jak się do tego lata przygotować? Może chcecie wiedzieć, jakie nowe technologie, w sumie nawet nie nowe, ale bardzo ekonomicznie uzasadnione technologie, które pomogą nam przetrwać lato na motocyklu, pojawią się właśnie w tym okresie. Na pewno słyszeliście o takim mieście w Angolii, które nazywa się Oxford. Oni tam mieli jakiś tam Brexit, te sprawy, to takie nowe pojęcie Brexit jest teraz. Jak ktoś mówi wyjście po angielsku, to mówi już wychodzę i rozkłada śpiwór w przedpokoju. Także dobra, ale do rzeczy. Jak myślicie o jeansach motocyklowych, czyli jeździe po mieście w lato, to myślicie o czymś takim. To są akurat freestary, super rozwiązanie, bardzo fajne. Pamiętajcie, że w środku jest koc kevlarowy. Czyli de facto zakładacie dwie pary spodni naraz. I to są spodnie, które macie zawsze ze sobą. Kolor żółty jest pewnie uzasadniony. Nie no, oczywiście włókno aramidowe jest żółte, ale gdybyście popuścili w czasie jazdy, na pewno nikt tego nie zauważy, nawet w trakcie wietrzenia spodni. Ponieważ kevlar ma tą zasadniczą ułomność, że nie najlepiej znosi detergenty i generalnie potrafi się utleniać. Jak to zrobić, żeby nie mieć dwóch par spodni i dalej być chronionym i mieć na sobie jeansy? No i już zataczam koło do tego Oxforda, więc panowie w Oxfordzie w swojej ofercie wielkiej, w tej swojej Angolii, mają bulita między innymi, covec, takie materiały super technologiczne, które zakładają bardzo wysoką odporność na ścieranie i do złudzenia przypominają jeans. I wpadli na genialny pomysł, żeby wyprodukować sobie, znaczy wymyśleć lub wejść w kooperację z firmą, która nazywa się Armorlite, czyli lekka zbroja, lekki pancerz. I zrobili sobie jeans, który jest pleciony nicią poliamidową, dzięki czemu nie ma w środku koca kevlarowego. To jest jeans jeans, jednowarstwowe rozwiązanie. I zrobią takie jeansy w dwóch wersjach. Wersję slim, dla tych, którzy myślą, że są szczupli, i wersję taką regular dla tych, którzy wiedzą, że nie są szczupli. Natomiast slim ma nić jeszcze taką streczującą mocno w sobie, także pracują, można z nich strzelać jak z łuku. Także jak panowie by bardzo chcieli mieć opięte spodenki, one wcale nie są wąskie, ale na przykład chcą robić szpagat, albo mają bardzo wysoko siodełeczko, to taka wersja slim z tą nicią na pewno im pomoże. To jeszcze nie koniec mojej opowieści, ponieważ te jeansy, pomimo tego, że wyglądają zupełnie normalnie, mają w sobie, widzieliście, kieszenie na ochraniacze i w tych oto kieszeniach siedzą sobie takie oto cuda. Na kolankach siedzi sobie taki elastomer z certyfikatem poziomu drugiego, czyli najfajniejsze, co może być na rynku aktualnie, jeżeli chodzi o komfort i bezpieczeństwo. Jeżeli chodzi o biodra, to jest już trochę biedniej, bo mamy jedyneczkę, certyfikat poziomu pierwszego Natomiast powierzchnia tego ochraniacza jest naprawdę znakomita i myślę, że warto je zakładać, bo dostajecie je w woreczku razem z jeansami i nie zawsze to jest tak, że wszyscy o tym pamiętają, żeby je zainstalować, więc zawsze instalujemy. Nić poliamidowa nadaje się do prania, także te jeansy motocyklowe można normalnie prać w pralce z wszystkimi innymi rzeczami. Dla bezpieczeństwa samej pralki sugerowałbym wyjęcie ochraniaczy przed praniem, żeby Wam pralka z zabudowy nie wyskoczyła. Więc mamy też wersję straight, ja jestem właśnie w tych straighcikach. No i na koniec najfajniejsze. Tylko muszę otworzyć odpowiednią stronę w obstrukcji insługi. Te jeansy motocyklowe spełniają kategorię podwójnego A. Mamy jednowarstwowe spodnie, które zapewniają poziom bezpieczeństwa. No powiedzmy, że jeżeli chodzi o nowy certyfikat, to jest 75 km na godzinę tarcia przez powiedzmy sekundę, tak, lub dwie. Natomiast jeżeli myślicie o bawełnie i zwykłych spodniach, takich, które chodzicie na ulicy na co dzień, to ich prędkość starcia będzie szybsza niż wasze mrugnięcie okiem. Więc jeśli szukacie jeansów na lato, które wyglądają naprawdę jak normalne jeansy, plus do tego nie mają w sobie koca kevlarowego, czyli zakładacie jedną parę jednowarstwowych jeansów na siebie i mają wytrzymałość podwójnego A, a jak sobie obejrzycie, jakie tam są potrzebne testy do tego, żeby przejść to podwójne A, nawet na naszym filmiku, który tam gdzieś o testach pewnie, cholera, nie wiem, chyba nie zrobiliśmy tego filmu jeszcze, dobra, ale to jest rzeczywiście rozwiązanie, które jest no mega fantastyczne, jeżeli chodzi o bezpieczeństwo. To zwróćcie uwagę na taką markę jak Oxford, bo może się okazać, że za bardzo rozsądne pieniądze, bo w tym przypadku jest to 599 zł, 599 zł możecie kupić sobie spodnie, które są mega bezpieczne, wygodne, przewiewne. Dobra, już dosyć tych superlatyw, bo ja naprawdę te spodnie bardzo lubię i film nie jest sponsorowany, także to jest moje prywatne zdanie na temat tych jeansów. Także pozdrawiam wszystkich motocyklistów, którzy szukają nowych jeansów na nowe lato, w trudnych warunkach, bo wirus panuje. Więc trzymajcie się zdrowo i bezpiecznie. Łapka w górę, jeżeli film Wam się podobał i do zobaczenia następnym razem.